Kochani, wylosowałam Wam karty trzy e, jako przesłanie na ten cały tydzień. I kochani, jeśli chodzi o pierwszą kartę, to jest karta działania. Karta, która mówi, żebyście nie czekali, aż coś samo przyjdzie, tylko wzięli sprawy w swoje ręce. Żebyście działali. Czy szukając pracy, żebyście jej szukali. Jeżeli macie jakieś plany, również tutaj karta mówi działać, nie czekać, nie odsuwać w czasie. Dla osób, które mają działalność gospodarczą również. Rozglądać się za nowymi kontrahentami, podpisywać umowy. Jeżeli szukacie pracy, również działać. Ta karta również mówi, że możecie coś robić w kierunku domu, w domu ogólnie, tak? Czy z, czy z mieszkaniem coś związanego, tak? Czy myśleć, żeby coś po prostu z, z mieszkaniem po prostu działać. E, druga karta. Karta mówi, żebyście byli fair play, tak? Czyli uczciwie podeszli do siebie, ale też do innych. Żebyście nie oszukiwali, nie kłamali. Z tego względu, że po prostu to może później obrócić się przeciwko wam. Więc ta karta mówi o uczciwości, o zagraniu fair w stosunku do innych. I karta trzecia, kochani, mówi o tym, że młoda kobieta może wam w czymś pomóc, podać pomocną dłoń. Coś możecie działać z taką kobietą, tak? Ale to może być również dziecko. E, młoda dziewczyna. E, karta też mówi, że jeżeli chodzi o osoby samotne, nie tylko, to tutaj może się ktoś na waszej drodze pojawić e, wolny, albo taki, który może was, kto może was zafascynować, tak? E, kto może was zainteresować. Więc tutaj rozglądajcie się bardzo mocno. A jeżeli chcecie się dowiedzieć coś o sobie, macie pytania, to zapraszam Was serdecznie na priv. Buziaki.